Hej, hej moi drodzy, siemaneczko, witam was ponownie w Warframe. Moi drodzy, przyleciał Baro Ki Ter i no cóż, ma dla nas jakieś nowe oferty, więc lecimy sobie na Merkury, na przekaźnik Larunda, żeby zobaczyć, czy ma coś ciekawego, czy znowu przywiózł jakiś shit, na który nie warto zwrócić uwagi, czy być może jakieś perełki tam e, można wylukać. Także moi drodzy, zapraszam was na materiał. Okej, moi drodzy, jesteśmy już na przekaźniku, więc lecimy pędem do Baro Kitera, zobaczyć, co też ciekawego chłopak dla nas przywiózł tym razem. Nie, idź. Idź, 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 biegnij, idź. Dobra. Co masz ciekawego?
May I extend an invitation?
Okej, moi drodzy, lecimy po kolei. Widzę, że...
Collection of choice items from the void is now available for
Uuu, kilka ciekawych rzeczy już wyhaczyłem tutaj, bardzo mega ciekawych. No i tak, lecimy po kolei. Inaros Tumpsin, scena do fotobudki, trzysta dwadzieścia pięć dukatów plus sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. No jeżeli ktoś nie ma co robić z dukatami, to może sobie ją wziąć. Jeżeli korzysta również dużo z fotobudki, to jak najbardziej pewnie mu się to przyda. Dla reszty osób kwestia ciekawostki. Dalej, łamacz celu Prime, sto dziesięć procent obrażeń krytycznych dla pistoletów. Jeżeli ktoś się nastawia na pistolety z dużymi obrażeniami krytycznymi, karta jak najbardziej godna polecenia. Yy, sto dziesięć procent piechotą nie chodzi. Moi drodzy, następny mutator karabinowy Prime. Ma, jeżeli macie problemy z amunicją lub macie broń, która wcina amunicję jak głupia, nie macie zwykłego mutatora kabi-, karabinowego i potrzebujecie wersji Prime, jak najbardziej warto sobie kupić, ale karta nie jest jakoś szczególnie mm, mega potrzebna i niezbędna do życia. Tak samo mutator strzelbowy, patrz punkt pierwszy, mm, ta sama zasada, tylko na amunicję do strzelb. Quanta Vandal. Yy, no cóż, jak zawsze jakaś broń, mm, Mm, taka mm, Prism. Właściwie to jest nawet Vandal, to jest co in-, to, to jeszcze jest co innego. Eee, jeżeli nie macie co robić, czterysta pięćdziesiąt dukatów plus trzy tysiące, y, trzysta tysięcy kredytów. Mm, no, można się, że tak powiem, zaopatrzyć i pobawić, jeżeli ktoś lubi broń, y, energetyczną plus, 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 y, w wersji Vandal jak najbardziej myślę, można sobie wziąć. Tu dalej mamy skórkę, więc to jest kwestia tylko ewentualnej zmiany wyglądu. Synada, Sugatra, Mantis, skórka, Prism. Trzy rzeczy, które są e, do wyboru, do koloru, tak? Jeżeli ktoś potrzebuje, chce zmienić wygląd, to e, tutaj jak najbardziej wolna wola. Natomiast te trzy rzeczy, boja Gurstag trzy, boja Stalkera i boja Łowczyni Zanuka. Jeżeli, yy, jeżeli macie grupkę osób i chcecie zapolować sobie na Stalkera, czy na Gurstagów, czy na Zanukę, yy, jak najbardziej te boje warte polecenia z racji faktu, że wchodzicie na misję, ustawiacie się gdzie wy chcecie i z, yy, dzwonicie po na przykład Stalkera, żeby wpadł w, po wpierdziel. Yy, Myślę, że, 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 że jeżeli polujecie na yy, Wara, to, to, to boja Stalkera jak najbardziej wam w tym pomoże. Jest to rzecz godna polecenia dla osób, które, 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 które chcą troszeczkę pomęczyć Stalkera, a nie żeby Stalker męczył was. Co prawda yy, mnie nie stać na to, bo nie mam czasu grać w Warframe'a i farmić tego wszystkiego, ale jeżeli macie wolne yy, fundusze, wolne, mm, wolne dukaty, jak najbardziej serdecznie polecam yy, pobawić się dla odmiany yy, w zwierzę, nie, nie, nie w myśliwego, a nie zwierzę. O, w ten sposób. Ostatnia rzecz, pustynny władca Inaros schemat, jeżeli chcecie Inarosa sobie zrobić, yy, to jak najbardziej tak polecam, polecam yy, kupić. I to tyle, moi drodzy, tak wygląda w tym tygodniu. No cóż, yy, trzy karty, które dla mnie nie stanowią jakiegoś must have, bo nie nastawiam się na to. Scena to już kompletnie mnie nie interesuje, Quanta, Vandal i tak dalej, tego typu rzeczy również nie obchodzą. Jedyne rzeczy dla mnie, jedyne rzeczy dla mnie warte zainteresowania to są te boje. Także to by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.